Hej, ja jestem Dominik, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. I dziś będziemy robić unboxing kalendarza adwentowego ze słodyczami, a dokładnie piankami marshmallow. Jak wiecie, na swoim kanale zazwyczaj w serii świątecznej jest jeden kalendarz adwentowy, który otwieram i kiedyś mieliśmy kalendarz adwentowy z popcornem. To był jeden z lepszych kalendarzy, jaki w ogóle miałem. Tym razem postawiłem na pianki marshmallow i on jest takim ekskluzywnym kalendarzem, bo spójrzcie, jak to wygląda. Jest naprawdę piękny i jak na coś, co jest słodyczowe, w ogóle tak nie wygląda. Wygląda jak jakiś premium czarno-złoty box z jakimiś super fancy kosmetykami czy cokolwiek innego. W każdym razie są to pianki The Mallows. Jeśli taki odcinek wam się spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i dajcie znać w komentarzu, jakie kalendarze adwentowe w tym roku wy otwieracie u siebie w domu. No i kolejny odcinek już niebawem, ponieważ dodajemy we wtorki, czwartki i soboty. A teraz otwórzmy w końcu ten kalendarz. Ja zamówiłem go na Amazonie, kosztował sto pięćdziesiąt złotych. That's expensive jak na pianki, bo macie dwadzieścia cztery pianki. Wydaje mi się, że są pojedyncze w środku, ale nie wiem, bo nigdy nie widziałem żadnego otwierania tego kalendarza. Nigdy też nie widziałem, żeby ktoś taki kalendarz miał i nie patrzyłem też, co jest w środku, bo jak wiecie, zamawiacie, to często oni pokazują, ja nie chciałem widzieć. Więc uwaga, odklejmy ładnie tą górę. Ja chyba nie umiem ładnie otwierać. Okej. Robimy tak. No i w sumie to uuu, tu jest okienko dwadzieścia pięć, czyli mamy dwadzieścia pięć aż okienek, a nie dwadzieścia cztery. Czyli tak trochę amerykańsko. No dobrze. Jeśli chodzi o skład, to tutaj mamy głównie syrop glukozowy, mleko, czekoladę i inne rzeczy, więc będą to chyba pianki też z czekoladą. Nie znam w ogóle firmy The Mallows, więc nie wiem, czego się spodziewać. W każdym razie zaczynamy i szukamy okienka numer jeden. Mamy jedynkę, otwieramy. Zobaczymy, jak wykonanie, bo zazwyczaj mi się drą strasznie te kartoniki. Tu ładnie się otwiera. Uuu, o, uuu. Okej, są po dwie. Kasia, możesz testować ze mną. Woohoo! To jest twarde. Tak wyglądają pianki po wyjęciu z opakowania, w sensie z kartonu, więc wygląda to ładnie. Aczkolwiek nic nam to nie mówi, bo nie wiemy, jaki to jest smak. Rzucam ci, Kasia, jedną. O mój Boże, jak pięknie pachnie. Jest jak jakaś guma mamba, ale to jest w ogóle co innego niż ja się spodziewałem. To wygląda jak jakiś spalony cukierek, ale to jest przypieczona pianka z posypką. Pachnie. To smakuje jak bekon. A może to jest bekon? Mm, nie, to nie jest bekon. To jest pianka truskawkowa z organiczną pianką i z blackcurrant, to jest czarna porzeczka.
U.
Smakuje jest jak bekon. Jeśli natomiast chodzi o samą konsystencję pianki, jest to najtwardsza pianka, jaką kiedykolwiek jadłem. To jest jak my nagrywamy odcinek z piankami i zostawimy tą paczkę w spiżarni i po miesiącu do niej wrócę, żeby zjeść i nagle czuję to. Przejdźmy do dwójki. Okej, dwójka jest obok. W ogóle bez sensu, to jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jakby o co chodzi? Czemu to jest? O co chodzi? Jakby hello! Bierzemy dwójkę. Znowu są dwie. I teraz tak, tu mamy Dark Licorice. O nie. Lukrecja. Belgijską mleczną czekoladą. Opakowania naprawdę mają ładne i to jest takie wszystko minimalistyczne, że totalnie to powinny być takie słodycze, które je Paweł. I zazwyczaj jak Paweł właśnie ma jakieś luksury rzeczy, to one są beznadziejne w czymś. <laughs>
Lezik smak.
Totalnie wygląda jak smakołyk Blaze'a. Śmierdzi. To jest belgijska czekolada. O, jest trochę miększa.
Nie wygląda.
O cholera. Przejdźmy dalej. Ej, one mają dziwny proszek na sobie. Ten ze smakiem. Ten proszek tak zostawia w gardle takie... Tak właśnie to smakuje. Ja już chyba nie chcę, to jest trzecie okienko dopiero. Wow, złota! Mmm, mniami. Okej. Sprawdźmy smak. Zafran i cynamon. What is zafran? Czym jest zafran? Szafir, okej. <laughs> Nie szafir, safran. <laughs> O mój Boże. Okej. Safran jest faktycznie przyprawą, która jest w ogóle najdroższą przyprawą na świecie, jeżeli chodzi o mierzenie w kilogramach. I jest tutaj jeszcze cynamon, więc powinno być to takie słodko-cynamonowe. Wygląda tak, jest żółte. Pachnie mocno cynamonem i faktycznie tym szafranem. Mm. Jest, o, jest większa. Nie.
To jest jak guma do żucia.
Zamek od aparatu mi wypadnie. <laughs> Doktor Ania help. Mm, ale mi to przypomina coś. Jest to bardzo cynamonowe, ale mimo wszystko ten szafran się jeszcze bardziej wybija, przez co troszeczkę jest to mdłe. Smakuje jak nieupieczone ciasto na rolkę cynamonową, ale z dodatkiem bardzo dużej ilości szafranu. Jeżeli ktoś nie próbował szafranu, to nie będzie wiedział w ogóle, o jakim ja posmaku mówię. Nie jestem w stanie do tego jakby nic przypisać. Żaden inny smak mi nie pasuje. Po prostu to jest szafran. I musicie spróbować szafranu, żeby się dowiedzieć. To smakuje jak jakieś cukierki, które są dostępne normalnie, ale <laughs> no weź, chociaż polisz, żeby powiedzieć ludziom.
No już widziałam.
<laughs> I co?
Metal.
Wow, mega! Kasia nie spróbuje. Kasia wrzuciła to do kosza. Ej, słuchajcie, to jest najgorszy test ever. Nie wiem, co począć. Czwarte okienko. Sól i czarna belgijska czekolada. Ja mam wrażenie, że te pianki są obrzydliwe, ponieważ one są organiczne. <laughs> O, pachnie mocno czekoladą.
Jakiś nożyk chcesz do tego?
Można, nie wiem, młotek. No nie. Słuchajcie, o nie, czekolada w dywanie. O nie, ona się zaplątała w dywan. Jeśli chodzi o piankę z okienka czwartego, to jest to mimo wszystko najlepsza pianka do tej pory. Jest po prostu czekoladowa. That's all. Naprawdę, nie czuć w ogóle soli. Jest super, czekoladowa, mniami. Która to była?
Czemu jej nie zjadłeś? Niebieska.
Nie mogłem jej przegryźć, ale, <laughs> ale w smaku jest dobra. Uwaga, rzucam Kasi. Próbuj, jest czekoladowa po prostu. Także Kasia próbuje czwórki, ja przechodzę do piątki. Kasia, piątka jest super. Słony karmel z belgijską mleczną czekoladą. Słony karmel uratuje wszystko. O, mega pachnie karmelem. Dobra, uwaga, gryzę.
U.
<laughs> Mmm, trochę guma. O, mega dobra. Mmm, mhm. Kosz mi nie jest potrzebny. Piątka jest naprawdę dobra. A jeszcze raz sprawdzę datę przydatności. Nie do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Mmm, mm. Nie smakuje ci, Kasia. <laughs> Kasia wygląda, jakby miała się zrzygać. A chcesz słony karmel? Bo słony karmel jest dobra. Obiecuję ci, że to ci posmakuje. Okej. Wow, brawo! Pięć okienek, żeby w końcu trafić na jedną dobrą piankę marshmallow. Słony karmel. Woohoo! I uwaga, przechodzimy do szóstki o szóstki. <laughs> Kasia szyka. Idziesz żygać?
Mm-mm.
Kasia pluje. Przechodzimy do szóstki, to jest szóstka o szóstka. Jak to mówi Karolina stylizację. Czy nas tym razem oszukają? Sprawdźmy. Coffee caramel z solą i białą czekoladą. Mamy... E, <laughs> Kasia, co robisz? Kasia płukała tak.
Uwaga! Kawa, karmel, sól i biała czekolada. Otwieramy. Uuu, wygląda najładniej. Trochę jakby spleśniała, ale jest ładna. <laughs> Dobra, gryzę. Mm, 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 mm. Ale twarda. Mm, mm, mm. Smakuje jak cappuccino. Ej, dobra. Smakuje jak cappuccino totalnie. Mniam! Ej, no. Powiem wam szczerze, że ta mi przypada do gustu. Nie tak bardzo jak słony karmel, ale jest dobra. Nie? Kasia mi naprawdę ona smakuje.
Niczym mnie nie przekonasz już.
I słuchajcie, w ten sposób zrobiliśmy pierwszą stronę naszego kalendarza adwentowego. Przechodzimy do kolejnej i mamy siódemkę, więc otwieramy siedem. I jest to zafran i cynamon, więc tu już mieliśmy, nie będziemy musieli tego próbować po, <laughs> po raz kolejny, więc przechodzimy sobie do okienka numer osiem. Zastanawiam się, czy teraz już wszystkie smaki będą się powtarzać, czy nie. Mam nadzieję, że nie, bo byłoby trochę źle, ale no trudno. Uuu, o cholera, ale neon. Kwaśna limonka z wanilią. Ej, to może być ciekawe. Pianka o smaku limonki i wanilii? Pachnie totalnie jak ciepłe lody. Serio, nie pachnie w ogóle ani limonką, ani wanilią. Wanilią bardziej już. No, dobra. O kurde, ale miękka. Mmm, kwaśna. Kurde. <laughs> Ej, dobra. Okej, that's my favorite. Totalnie była, jako jedyna pianka była miękka i była kwaśna. Ósemka im wyszła. Dobra, przechodzimy do dziewiątki. Coffee, karmel, sól i biała czekolada. Też już było, więc mamy przetestowane. Lecimy dalej. Dziesiątka. O, <gasps> nie ma dziesiątki na tej stronie. Tu jest dziesiątka. Teraz nas oszukali i już zaczynają mieszać. Okej. Przechodzimy do dziesiątki i mamy czarną lukrecję, w sensie ciemną lukrecję i belgijską mleczną czekoladę. To też już mieliśmy w okienku na początku, więc lecimy dalej. Bierzemy jedenastkę. Ja bym chciał coś takiego znowu kwaśnego. Uuu, białej jeszcze nie było. O, tak się ucieszyłem, a to jest lukrecja, sól i biała czekolada. Let's try. Uuu, uuu, wygląda jak ser pleśniowy. Pachnie jak lukrecja. Ja przygotuję sobie kosz, bo ja nie lubię lukrecji. Jest twarda. Nie wiem, o co chodzi, ale te pianki z czekoladą mają taką dziwną posypkę, która jest obleśna. I ten właśnie cytrynowy nie miał tego i to było ok, a ta cała reszta to ma i to jest tak jakby przypieczone, przez co jest twarde. Nie da się tego zjeść. Jeżeli chodzi o tą lukrecję z solą, obleśne. Przechodzimy dalej. Dwunastka. Oh, już się zmęczyłem. O! Truskawka i czarna porzeczka. To mieliśmy na samym początku. Lecimy do trzynastki. Pechowa liczba. Dzisiaj, kiedy ja to nagrywam, jest trzynasty, więc co byśmy właśnie mieli dzisiaj? Jest to znowu sól i ciemna czekolada. Okej, czyli to już było. Wydaje mi się, że wszystkie smaki będą dwa razy po prostu. I zastanawiam się, czy odkryjemy jeszcze jakiś smak, którego tutaj nie było, czy teraz już będzie się wszystko powtarzało. Przechodzimy do czternastki. W czternastym okienku mamy kawę, karmel, białą czekoladę. Okej, to się powtórzyło już trzeci raz, ale to były jedne z lepszych pianek, więc jakby thank you Jesus, fajnie. Będę mieć przynajmniej dobre pianki też. Przechodzimy do piętnastki. I tutaj mamy znowu truskawkę i czarną porzeczkę. Lecimy z szesnastką. Lukrecja z solą i białą czekoladą. Po raz kolejny. Wydaje mi się, że one jednak po trzy razy są włożone. Siedemnastka. <gasps> Jest! Sour limonka z wanilią, aż się zjem ponownie. Twarda. Tamta była miękka. Lecimy z osiemnastką. Słony karmel był. Więc uwaga, w ten sposób skończyliśmy tą stronę i część tej strony, bo tu mamy jeszcze dwadzieścia cztery. Ta jest zakończona, zostały nam te. Otwieramy dziewiętnastkę. Znowu limonka. dwadzieścia. Okej. Lukrecja belgijską czekoladą. To już było. dwadzieścia jeden. Zafran i cynamon. Po raz trzeci. dwadzieścia dwa. Moja ulubiona i szczęśliwa liczba. Czy tu będzie nowy smak?
Belgijska czekolada i sól. Boże, czy ty to widzisz? No po prostu dwadzieścia trzy. Ale przyspieszyliśmy tempa teraz. Lukrecja i sól. I biała czekolada. I uwaga, w ten oto sposób skończyliśmy całą ścianę. Przechodzimy sobie do dwadzieścia cztery, które zostało tutaj. I później dwadzieścia pięć, które jest tutaj. Jest bardzo duże. Okej, sprawdźmy dwadzieścia cztery. Słony karmel. Okej, czyli to, to była ta jedna, która mi w miarę smakowała. Podsumowując teraz, zanim otworzymy ostatnie okienko, mamy dwadzieścia cztery okienka z podwójnymi piankami, czyli czterdzieści osiem pianek, z czego połowa nie nadaje się do spożycia, połowa jest ok, znajdzie się wyjątek, że jest super jak ta limonka. Wszystkie są twarde, nie jest to konsystencja pianek Peps, Pips, te, które ostatnio testowaliśmy w świątecznym odcinku, tamte pianki się rozpływają. Te ewidentnie potrzebują młotka. Tyle bym to określił. I zanim otworzę dwudziestkę piątkę, ja chcę sprawdzić stronę The Mallows, jakby za ile oni je sprzedają, jak to wygląda, czy te pianki, które my teraz odpakowaliśmy, czy to są jakieś miniaturki i przypuśćmy tutaj będzie pełnowymiarowa wersja pianki, czy jak to działa. Kalendarz kosztował sto pięćdziesiąt złotych. To jest dużo jak na pianki, bo czterdzieści osiem pianek możecie mieć też w dwóch paczkach pianek po pięć złotych, nie? Czyli dycha i macie. Okej, sprawdźmy shop. Oni sprzedają te pianki w takich foliach i one kosztują sześćdziesiąt D K K albo osiemdziesiąt pięć D K K. Co to jest D K K? Co za waluta? czterdzieści dziewięć złotych. Okej, czterdzieści dziewięć złotych za jedną paczkę pianek. That's a lot. Ale są one w różnych fajnych smakach limitowanych, które my też tutaj mieliśmy, bo na przykład szafran z cynamonem czy lukrecja z solą i z białą czekoladą są jako limitowane. No i one u nich na stronie wyglądają, jakby były totalnie miękkie, puszyste i fajne. Więc co się stało? <gasps> O, oni mają, Kasia, jeszcze lepsze rzeczy. Znaczy nie wiem, czy lepsze, ale mają pianki, które mają w środku jeszcze nadzienie. Spójrzcie to. Takie pianki z nadzieniem w środku mogłyby być o wiele lepsze, ponieważ nie byłyby tak suche. Pytanie nadal, czy nie byłyby twarde, tak jak wszystko inne. No dobra, to to sobie sprawdziłem i teraz jestem ciekawy, czym zasłynęła firma The Mallows, więc jeszcze to sprawdzę. Są one z Danii, mają całkiem ok Instagrama, ale nie jest to jakiś duży Instagram. I szczerze mówiąc, myślałem, że są jacyś mega popularni, tacy wiecie, że instagramowo, a wcale nie. Więc te pianki tak naprawdę nie wiem, skąd się wzięły i nie wiem, czemu są tak beznadziejnie niedobre. W każdym razie oni je robią, są organiczne, robią je tam ręcznie jakoś i w ogóle, więc powinno wszystko grać. I pytanie, czy ja trafiłem na kalendarz, który jest ewidentnie przestarzały, aczkolwiek oni dodawali go, że to jest na ten rok kalendarz adwentowy, czy po prostu one faktycznie tak smakują, że są twarde. Nie wiem, co się stało, ale było to niedobre, a gdybym zobaczył ich Instagrama, pomyślałbym sobie, że okej, fajne pianki i kupuję. Nie przedłużając, przejdźmy do ostatniego okienka, czyli dwadzieścia pięć i sprawdźmy, co tutaj się znajduje. Uwaga! Tym, tyryrym, tyryryrym, tyryrym, tyryryrym, tym, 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 tym. No po prostu kur... No nie! Boże, czy ty to widzisz? Ja zajrzałem i widzę, że to jest na wylot, takie wielkie, patrzcie, tam mi cała ręka wejdzie. Wielkie okienko i ja myślę sobie, Jezu, ale super, wielkie okienko, pewnie będzie jakiś boks na pianki, że mogę, mogę sobie postawić na szafkę. A tu były dwie pianki i był dopisek because twenty-four days of deliciousness just isn't enough.
Więc ze względu, iż dwadzieścia cztery pianki to za mało, bo były tak pyszne, to dali nam jeszcze dwie, żeby było jeszcze pyszniej i to dali nam chyba słony karmel i tą białą lukrecję, która jest po prostu... I co najlepsze, dostaliśmy jeszcze rabat. Na pewno wykorzystam. Dziękuję wam za oglądanie, nie polecam tego kalendarza adwentowego, było naprawdę złe. Dajcie znać, czy jedliście te pianki i czy wiecie, czemu może one są tak twarde, a nie powinny być. W każdym razie nie był on warty swojej ceny i nie jestem totalnie zadowolony ze smaku tych pianek. Jedyne co, to te limonkowe były ok. Widzimy się w kolejnym odcinku, bye!